Wlazł do góry, ty, mówię, co on tu kurwa szuka, ty, patrz. A on tutaj, pa, o, i wziął tego Mikołaja, zdjął, ale on już był rozjebany. I go chce zeżreć. Dam mu go już teraz, bo co? On już go złamał wcześniej gdzieś tam. Wcześniej już był złamany. Ale wiedział, że tam jest, tam zza kwiata go wyciągnął. Tu gdzieś, tam gdzieś, kurwa, szminki porozwalał, czy coś tam było. Reksiu, oszuście ty. Reksiu, sas! No dobra, dam mu już tego Mikołaja, bo co? Śmietnik i tak już. Ale był rozwalony, zanim tu wszedł. Czyli wcześniej już go ugryzł. No dobra, w sumie nie będę mu dawał tego Mikołaja, bo szkoda go. Masz, Reksiu! <laughs> Reksiu, sas! Za jaki chuj. Zżarł już kawałek wcześniej, ale jak żre. <laughs> Żeby nie było, że ja zżarłem. Reksio, sas! <laughs>